Miał trener obawy przed tym spotkaniem? Chodzi mi głównie o absencję Łukasza Zycha i Kamila Chmielowskiego w obronie.
Powiem szczerze, jakieś tam obawy pewnie były, ale ze względu może takiego, że może nie przepadam grać z przeciwnikami, którzy są teoretycznie, jak coś tam można powiedzieć, słabsi, bądź w jakiś tam sposób można ich zlekceważyć i tego się troszkę bałem, ale jeżeli chodzi o grę defensywną i grę ludzi, którzy zastępowali i Kamila, i Łukasza, raczej nie miałem obaw, bo i Kapa grał na tej pozycji w tamtej rundzie i radził sobie bardzo dobrze. Jarza jest w bardzo dobrej formie, a Mateusz, no to któryś już tam z kolei mecz pokazuje, że tak samo jest w niezłej dyspozycji, więc raczej nie, raczej tu byłem spokojny o to wszystko.
Wólczanka w lidze sporo bramek strzela, ale tu w Krośnie nie pograła sobie. Praktycznie nie miała żadnej takiej okazji, żeby pokusić się o bramkę.
No i może też dlatego ten mecz troszkę tak wyglądał niezbyt ładnie dla oka z trybun, bo może się skupili też na jakichś tam zadaniach defensywnych i próbowaliśmy wykluczyć najmocniejsze strony Wólczanki i to chyba się odbiło na tym, że po prostu troszkę mniej było jakichś tam sytuacji podbramkowych pod bramką Wólczanki i nie stworzyliśmy zbyt wielu takich jakichś klarownych sytuacji, ale jak na taki mecz to i tak uważam, że kilka tych sytuacji było i mogliśmy spokojnie ten wynik podwyższyć.
No, jednobramkowe prowadzenie, ale tym razem w końcówce nie było tej nerwówki. Dość spokojnie żeście ten wynik.
Nie, właśnie było dość spokojnie, dość stabilnie, widać, że po prostu drużyna już okrzepła, wie, jak się w takich momentach zachowywać i jeszcze większy za to właśnie szacunek dla chłopaków, że tak tą końcówkę rozegrali, można powiedzieć po profesorsku, bo nic tu takiego, żadnego wielkiego zagrożenia, mimo przejścia na trzech napastników Wólczanka nam nie stworzyła.
Dziewiąte zwycięstwo rzędu, utrzymanie lidera w tabeli. Jaka prognoza przed kolejnym spotkaniem?
Nie wiem, tak jak mówiłem już nie raz, my nie patrzymy jakoś tam w przeszłość, patrzymy w przyszłość, chcemy napisać swoją historię jakąś dla tego klubu i po prostu staramy się wygrywać to, co się da. Przyjedziemy na każdy mecz, podchodzimy do niego tak samo i nie patrzymy z kim, czy z Resovią, czy ze Stalą Rzeszów. No, po prostu chcemy sobie grać w piłkę i jakoś próbować właśnie ten swój wynik, żeby na koniec ładnie wyglądał, cały czas podnieść do góry.
Przed kolejnym spotkaniem troszkę większe to pole manewru będzie, bo kadra się powiększyła. Mamy bramkarza, zgłoszono także kolejnego juniora. Chyba to trenera cieszy trochę.
No cieszy, bo naprawdę nie mieliśmy do tej pory zbyt wielu jakichś tu wariantów z tyłu na ławce, żeby reagować jakoś z boku na mecz, ale dawaliśmy radę, także to, że doszli do grania jacyś tam chłopcy i też będą chcieli tutaj nam pomóc, bardzo cieszy. Ale wiem, że drużyna też nawet bez jakichś tam większych tutaj korekt, zmian też by sobie poradziła już do końca.
Dzięki, powodzenia.
No, dziękuję.